Witajcie moi kochani w misiowym świecie World Bears Joanny. Dziś będę chciała Wam pokazać, jak zrobić taką oto czapkę dla Mikołaja lub yy, po prostu dla pani Mikołajowej, ale dla dziecka od sześciu do dwunastu miesięcy. To jest bynajmniej dla mojej córki. I yy, dodatkowo chcę też poinformować, że jeżeli macie Facebooka, zapraszam na moją stronę, którą dopiero jakby grupę, którą wczoraj właśnie stworzyłam. Jest to grupa Crochet Johanna. Tam możecie y, zadawać pytania, jakie macie na przykład do, do, do jakichś konkretnych filmików, ponieważ każde filmiki będę oczywiście umieszczała i pod każdym filmikiem można sobie dodawać jakiś komentarz, jeżeli coś nie, jakoś Wam nie pasuje albo macie jakieś pytanie na przykład. A także jest post, który mówi o tym, że jeżeli macie jakieś propozycje, co chcielibyście, aby było kolejne nagrane, na przykład jakieś kolejne propozycje wasze, to również wpisujcie, aby to było wszystko w jednym miejscu, bym mogła sobie zawsze potem wybrać, co na po kolei jakby nagrać i naprawdę bardzo fajne już są, że tak powiem, propozycje. Czekam na wasze również i myślę, że będę nagrywała na pewno po nowym roku, ponieważ teraz taki etap świąteczny, jakieś takie rzeczy bardziej świąteczne się dzieją, że tak powiem, dlatego yy, piszcie i yy, przychodźcie do tej grupy, właśnie Crochet Johanna. Yy, a my będziemy teraz sobie zabierać się za, za tą właśnie fajną czapeczkę i do tego będziemy używać sobie włóczki Dora. To jest druga włóczka, którą bardzo lubię, jeżeli poza Yarn Art, Cotton Soft i właśnie jeszcze jest Gzella chyba. I to jest sto procent akrylu. Bardzo fajna, miękka, naprawdę fajna, mięciutka, idealna dla mnie, dla dzieci. Jak się bierze, naprawdę meszek schodzi, nie ma go w ogóle praktycznie wcale. Jest to sto gram, dwieście pięćdziesiąt metrów. To jest kolor, może tak pokażę, trzydzieści dwa, ale my będziemy używać troszeczkę jaśniejszy czerwony, bo to jest ciemniejszy czerwony. A tak nie ma ogólnie żeby aż takiej zbytnio dużej różnicy. trzydzieści stopni można prać. I druty trzy, trzy i pół. My oczywiście będziemy używać tego szydełko. Szydełko będzie o numerze yy, numer cztery. I dodatkowo jeszcze na pompon, bo to jest ogólnie pompon, zrobiłam sobie pompon. Pompon jak zrobić, to pokażę, może jutro nagram filmik, jak zrobić właśnie pompon, ponieważ dzisiaj no, troszkę już jestem zmęczona. Dlatego tak w wielkim skrócie Wam pokażę, jak zrobić tą bardzo prostą czapkę. I tutaj też dół mamy zrobiony właśnie też tą włóczką, jest bardzo fajna. I to jest Yarn Art Happy. Właśnie jest bardzo naprawdę mięciutka, milutka, taka ala grubiutka. Tutaj będziemy dodatkowo jeszcze używać właśnie szydełko, jeszcze zapomniałam Wam pokazać. Szydełko numer, nie musi być osiem, ale możemy, będziemy używać na przykład sobie sześć. Muszę sobie zaraz wziąć i Wam teraz powiem, co będzie. Widać, że to jest bardzo ogólnie grubsza balki jakaś.
Yy, I tą akurat włóczkę się bierze też trzydzieści stopni, więc dlatego pasuje wszystko super ekstra. Ale nie wiem, czy właśnie nie będziemy też jednak czwórki używać, bo to będzie tak wiadomo, te będą dziurki, więc jednak czwórkę zostawimy przy czwórce. I to w tej włóczce jest sto gram na sto siedemdziesiąt pięć metrów i sto procent mikropoliestru, czyli po prostu poliester, tak? Bardzo naprawdę mięciutka, błyszcząca, jak widzicie sami. Idealna naprawdę na jakieś właśnie bombki, nie bombki i nawet właśnie na takie wstropianie, które ja też będę robiła za jakiś właśnie czas, będzie filmik, bo szukam pomysłu, jak zrobić fajne bombki jeszcze dodatkowo. I właśnie teraz wpadłam na pomysł, że chyba taką będę robiła bombkę z tego tu właśnie, z tej włóczki, bo jest po prostu super. Zatem oczywiście do tego będą jeszcze nożyczki, które tutaj mam nożyczki. I zatem zaczynamy. Będę Wam pokazywała, również napiszę, bo nie będę robiła drugi raz, tylko Wam napiszę, jak to będzie e, robione. E, bardzo naprawdę bardzo, bardzo jest prosty ten cały tutaj model tej czapeczki, więc jeżeli będziecie chcieli sobie większą zrobić, wystarczy sobie zmienić na szydełku numer pięć, na przykład od dwunastego miesiąca do półtora roczku. Wtedy piątką szydełkiem możecie sobie robić, a jeżeli chcecie mniejsze, od zera do sześciu miesięcy, to robicie to sobie trójką na przykład yy, szydełkiem. I zaczynamy. Oczywiście, żeby zrobić. Czyli spotkam się.
To będę zapisywała.
Zapisywała w razie co, żebyście wiedzieli, jaką ja robię tutaj sobie zasadę, bo jest bardzo, bardzo prosta. A potem tylko Wam dopiszę jeszcze, jak u mnie to było, ile rzędów, jak to wyglądało, jak powiększałam, że tak powiem, tą czapkę, bo ja po prostu musiałam tak zrobić. Wy możecie, macie, może macie inną głowę, może również też macie inną włóczkę, więc zobaczcie, jak, zobaczcie, zobaczymy, jak to u Was będzie. Zaczynamy oczywiście od magicznego kręgu. Jak robić magiczny krąg w spowolnionym tempie? Macie do tego inny tutorial, inny filmik na moim kanale na samym początku. A tak to nawijam sobie dwa razy włóczkę na palca i bierze sobie pod spodem, wyciągam sobie włóczkę, robię sobie jeszcze raz, przyciągam i teraz robię sobie raz i dwa, ponieważ już jedno było, to jest jako trzy oczka łańcuszka, bo na mnie zawsze ogólnie robię w maskotkach z półsłupka, więc to akurat jest tylko jakby odstępstwo od tego, co zawsze robimy. I musimy sobie zrobić ogólnie sześć naszych słupków, czyli robimy sobie sześć słupków w naszym tym kręgu. Teraz sobie wyciągnę już palca. Chodzi o to, żeby zawsze te dwie włóczki były jakby tutaj pod całym tym naszym szydełkiem. Musimy sobie zawsze je chować, żeby później ściągnąć. Czyli teraz robimy sobie znowu nakładamy na, na szydełko włóczkę, przerabiamy jak byśmy robili sobie słupek. Mamy już dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Czyli po prostu magiczny krąg, tyle że z yy, słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I oczywiście teraz łączymy sobie oczkiem ścisłym. Tak sobie liczymy tutaj nasze oczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I wbijamy się tutaj w to właśnie oczko, robiąc sobie oczko ścisłe. Mamy już zrobione znowu trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I teraz sobie zapiszę, tutaj jest, że pierwszy to było Magic. To mam przybliżę może, żeby ktoś to robi w innym języku. Może tak widać. Magic Ring sześć słupków. To było mm, double crochet. Później pokażę Wam bardziej, jak to jest zrobione tym, którzy nie znają polskiego. No i teraz drugi rząd to będzie sześć słupków. Czyli powtarzamy naszą sekwencję, dlatego że po prostu tak będziemy robić tę zmianę. Raz będziemy powiększać, raz będzie tyle samo oczek, co było poprzedniego rzędu, czyli będzie po jednym oczku. I teraz robimy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I tutaj tak nam wychodzi. To jest jakby takie ślepe oczko, którego nie robimy. I tutaj musimy sobie znaleźć od naszego łańcuszka czwarte po prostu oczko i sobie łączymy oczkiem ścisłym. I znowu raz, dwa, trzy. Teraz zeszedł ogólnie odsunę, żebyście widzieli, jak to się ogólnie tu robi. Teraz będziemy robić kolejny rząd. Kolejny rząd to będzie dwa w każdym.
Czyli dwanaście oczek musi być. dwanaście oczek. Czyli po prostu robimy sobie dwanaście, dwanaście, czyli dwa w każdym. Raz i dwa. Raz i dwa. I tak do końca naszego rzędu. Raz, dwa, znowu raz, dwa, raz. To było raz, teraz dwa. Jeszcze ostatnie. Raz, dwa. Mamy teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. I w tym tutaj oczku będziemy sobie łączyć. To się oczywiście obetnie, więc to muszę sobie wyciągnąć to. Czekajcie, muszę sobie wyciągnąć. O, właśnie tak. Tak to już wygląda. Teraz kolejny rząd. Raz, dwa, trzy. To każdym oczku po jednym słupku. Raz, raz. I tak do końca. Spotkamy się za chwilę. Ok, no i to już tak właśnie wygląda. Teraz sobie tam robimy sobie kolejne trzy nasze oczka. Tu mamy dwanaście yy, słupków. I zawsze wbijamy tu się w pierwszym. I teraz będzie taka bardzo prosta, bardzo naprawdę prosta zasada. U mnie to, u mnie to się nazywa yy, increase, czyli jeden plus dwa. Później będzie dwa plus dwa, trzy plus dwa, cztery plus dwa, pięć plus dwa. O co w tym chodzi? Że w pierwszym oczku robimy sobie jeden słupek, a w kolejnym dwa słupki. Raz dwa. Znowu jeden i następnym będą dwa. Raz i dwa. I tak do końca cała nasza praca. Raz, dwa, raz, dwa. Czyli ja to sobie nazywam jeden plus dwa. Wtedy musi być osiemnaście naszych słupków. Potem szósty rząd będzie osiemnaście, czyli w każdym będzie po jednym oczku. Potem siódmy. dwa plus dwa, czyli w pierwszym będą dwa, czyli będą, w pierwszym będą tak jakby raz, dwa. Tu jest jedno oczko, drugie oczko. Przybliżę, o. A w trzecim będą już dwa. Czyli będzie to jest to, a to jest to. Tak, żebyście wiedzieli. dwadzieścia cztery, potem znowu dwadzieścia cztery, potem w kolejnym, może tak trochę gryzmolę, a tak już niestety mam, więc się nie przejmujcie tym moimi bazgrołami, pisaniem takim. Eee, to będzie zawsze oczywiście o sześć, dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia cztery, tak? Teraz będzie trzydzieści, czyli będzie dwa plus, to było dwa plus dwa, to będzie trzy plus dwa, czyli będzie pierwszy, drugi, trzeci, a potem w kolejnym czwartym będą dwa oczka, czyli będzie trzydzieści. Potem w dziesiątym będzie też trzydzieści oczek. W każdym po jednym właśnie oczek. I tak robimy do rzędu, gdzie uzyskamy aż dziesięć plus dwa. Czyli tu będzie jakieś tam. I potem, zaraz powiem, który to rząd. I tutaj robimy sobie aż do rzędu dwudziestego trzeciego. Cały czas oczywiście na zmianę, robiąc sobie trzydzieści trzy plus dwa i potem jeden cały rząd jednym, jednym słupkiem. Potem znowu cztery plus dwa, jednym słupkiem, pięć plus dwa, sześć plus dwa i tak na zmianę, tak? Ale będzie dziesięć plus dwa, to wtedy będzie siedemdziesiąt dwa oczka. dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty, wtedy mamy już dwa rzędy po jednym słupku, nie jeden, tylko dwa rzędy po jednym słupku. I kończymy. Czyli ja to właśnie mam tak, że tu mam cały czas powiększenie do właśnie tego rzędu dwudziestego trzeciego, a dwa ostatnie rzędy są pojedynczym, po jednym słupku. Ja to, ja to właśnie zrobiłam tak. No i później, gdy sobie to już kończymy, zmieniamy sobie na szydełko, na, yy, znaczy włóczkę, na tą inną włóczkę i dwa rzędy robimy sobie tą drugą włóczką. Jeden rząd i drugi rząd po jednym słupku. Czyli dwudziesty szósty i dwudziesty siódmy tu będzie change color, czyli zmiana włóczki.
Oczki white napiszemy sobie i potem też siedemdziesiąt dwa oczka. Mam nadzieję, że jest bardzo prosto wytłumaczone. Naprawdę, no bo prościej się nie da. Nie ma sensu tego pokazywać, tak myślę, bo to robi się cały czas tak samo. jeden plus dwa mówiłam. jeden plus dwa i cały czas właśnie jest to, że robi się te osiemnaście oczek. Tak, więc naprawdę nie ma jakiejś tam większej logiki w tym, tutaj dlatego mówię, to bardzo uproszczona czapka, bardzo szybka. Tego po prostu trzeba sobie zrobić. To jest jeden plus dwa. Co więcej, mm, to już nie będę pokazywała, bo nie ma, bo właśnie Wam wytłumaczyłam wszystko, jakby, jak to wszystko wygląda. Ile musi być ogólnie oczek. Tak właśnie samo robi się maskotki, tyle że nie robimy oczka ścisłego na końcu, ale to już przy innej okazji Wam powiem. I to jest koniec. No i później robimy sobie pompon. Pompon. Jest różno, bardzo dużo filmików na YouTube, jak zrobić pompon, więc na razie sobie możecie skorzystać. Ja na razie nie będę pokazywała, no po prostu, bo mówię, trochę muszę odpocząć chwilę. I go sobie tak przyczepiłam, więc sobie tak o lata. To jest fajny. I na pewno zdjęcie będziecie widzieć, jak zrobię jutro właśnie mojej córce, w tym właśnie jak będzie wyglądała, ponieważ lada dzień, czyli pojutrze kończy już osiem miesięcy. I ja w tym czasie właśnie nagrywam, a ona sobie teraz śpi, a jest godzina jedenasta w nocy, więc dlatego wybaczcie, jak coś jest nie tak. <laughs> E, dobra, no i to chyba wszystko z mojej czapeczki, którą ja mogę, mogę jakoś Wam wytłumaczyć, jak to zrobić, ponieważ jest bardzo, bardzo prosta. Czekam na Wasze czapki, oczywiście wiadomo jakie będą, no ale wiadomo, też możecie sobie znaleźć jakąś inną czapkę, możecie nawet tu sobie dać jakąś śnieżynkę jeszcze przyczepić z moich filmików, które na przykład robiłam. I to jest bardzo, bardzo naprawdę proste. Zatem ja Wam dziękuję za dzisiaj. Bombki oczywiście już mi wyschły. Już tutaj będę sobie robiła, tylko przy-, przyczepiała perełki właśnie. <clears throat> Także mitenkę kończę jeszcze, żeby pokazać Wam kolejne filmiki, kolejne bombki i takie tam rzeczy różne, więc bądźcie cierpliwi naprawdę i czekajcie, subskrybujcie zwłaszcza kanał, aby otrzymywać nowe informacje o tym, że są nowe filmiki, aby otrzymywać nowe również informacje. Można sobie wejść na mój kanał i tam jest taka informacja subskrybuj i obok jest dzwonek. I ten dzwonek trzeba wcisnąć, aby otrzymywać nowe informacje o tym, że są nowe filmiki i automatycznie jak będziecie, będziecie zalogowani na waszych komórkach bądź komputerach, chociaż to bardziej troszeczkę nierealne, ale bardziej na komórkach, dostaniecie informację, że mm, jest nowy filmik po prostu. I wtedy możecie sobie obejrzeć, zalajkować, było mi bardzo miło, lub nie lajkować w ogóle, jak tam chcecie. <laughs> Ale Jest Was coraz więcej i za to Wam bardzo dziękuję. I do usłyszenia niedługo święta, więc czas przygotować się również. Muszę, do tego właśnie kończę choinkę, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak będzie moja choinka wyglądała. Oczywiście już nie mogę się doczekać tego. A niedługo oczywiście jeszcze aniołki, dzwonki będą też na kanale. Zatem Was pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie, całuję Was, dziękuję za udostępnienia i trzymajcie się ciepło, wysyłajcie swoje zdjęcia, nawet na Was, jakie tam macie rzeczy. Bardzo dużo królików widziałam ostatnio było, więc super, super, super. No i czekam oczywiście na, na Wasze kolejne prace. Zatem do usłyszenia i bye bye.